To co, Zdzichu, wpłacasz te sto tysięcy?
No wpłacam, ale jakoś mi tak z tym niedobrze.
Czemu?
Bo kiedyś to były czasy i porządna gospodarka. Chleb za parę tysięcy, gorzała za pięćdziesiąt tysięcy. Człowiek czuł się milionerem.
No tak, bo wtedy mieliśmy P L Z, a nie P L N.
No właśnie, to była waluta z charakterem. A czemu tak w ogóle teraz zrobili?
Aby odróżnić nową walutę od starej po denominacji, Międzynarodowa Organizacja Normalizacyjna przyjęła kod P L N, gdzie N symbolizuje nowy złoty, wcześniej był P L Z, czyli polski złoty.
A tą denominację to czemu przeprowadzili?
Bo wszyscy byli milionerami i wszystko kosztowało fortunę. Inflacja szalała, a ludzie tracili oszczędności. Dlatego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku zamieniliśmy dziesięć tysięcy P L Z na jeden P L N.
Czyli to moje sto tysięcy to był kiedyś miliard.
Dokładnie.
No dobra, przyznaję, może i było dobrze, ale teraz przynajmniej portfel nie wygląda jak książka telefoniczna.
Co więcej, zaraz zrobisz klik i w ogóle portfela nie potrzebujesz, żeby zainwestować.
No dobra, już klikam, ale najpierw siekniesz ze mną lufę.
Ach, ale tu widzę, że się nic nie zmieniło.